Cześć, Wojtek Kosek, Sharp NEC Display Solutions i dzisiaj jesteśmy w Sharp NEC Inspiration Hub w Warszawie po to, żeby pokazać Wam Windows Collaboration Display WD551. Wiem, że nazwy są długie, ale urządzenie naprawdę bardzo fajne. WD551, czyli nasz Windows Collaboration Display, powstał, żeby pokryć zapotrzebowanie nowoczesnych biur na taką pracę bardzo elastyczną, czyli pracę, gdzie odchodzimy od biurka, odpinamy swój laptop, idziemy do sali konferencyjnej, podpinamy ten laptop i zupełnie nie rozłączając się z naszej wcześniejszej konferencji możemy zrobić coś ekstra. Jak wiemy, że to jest to monitor taki all-in-one, czyli mamy wszystko w tym monitorze, wobec czego jest to urządzenie, które właśnie odpowiada na zapotrzebowanie nowoczesnych biur, szczególnie takich agile teamów, czyli zespołów, które pracują nad jednym projektem. 99% odbiorców tego urządzenia to jednak klienci biznesowi, czyli duże biura, duże korporacje, wszędzie tam, gdzie jest potrzebna praca interaktywna, wszędzie tam, gdzie robimy dużo spotkań, wszędzie tam, gdzie potrzebujemy mieć urządzenia bardzo uniwersalnego, na przykład do zrobienia szybkiej wideokonferencji. Także mogę z pewnością powiedzieć, że to jest raczej urządzenie biurowe, raczej do nowoczesnych biur. Od strony technicznej jest to dość mocno zaawansowane urządzenie. Po pierwsze, zacznijmy od tej najważniejszej rzeczy, czyli od ekranu. Tutaj mamy ekran 55-calowy, ekran wykonany w technologii IPS, czyli szerokie kąty widzenia, po to, żebyśmy właśnie dobrze widzieli ten ekran, kiedy stoimy, tak jak chociażby ja w tym momencie. Mamy tu technologię dotyku Pick-up. Ta technologia jest wsparta jeszcze takim interaktywnym piórkiem, ja Wam to pokażę i zaraz to może zaprezentujemy. Mamy takie aktywne, interaktywne piórka, które są schowane za ekranem, one się nam cały czas ładują. Można powiedzieć, że jakość tego dotyku jest bardzo wysoka. To jest taki feeling mocno telefonowy, mocno tabletowy feeling. Mamy tutaj oprócz dotyku, mamy również kamerę, szerokokątną kamerę, bardzo fajna kamera. Mamy zestaw 7 mikrofonów z możliwością kasowania echa. Mamy również wiele czujników, chociażby czujnik natężenia oświetlenia, czujnik obecności użytkownika, mamy też czujnik jakości powietrza, mamy też czujnik temperatury i wilgotności, więc taki bardzo mocny zestaw czujników, który możemy zintegrować z takim budynkowym IoT. Ekran wyposażony jest w rozdzielczość Ultra HD, czyli 3840 na 2160. Oczywiście większość z nas twierdzi, że te ikonki są małe i ma rację. Natomiast ta rozdzielczość jest po to potrzebna, żebyśmy po prostu nie widzieli pikseli. Nawet jeżeli podłączymy notebooka, tak jak ja mam teraz podłączonego notebooka po USB-C, bo tutaj jest ważna uwaga, że mamy właśnie tą komunikację po USB-C, Mamy, no, nie widzimy pikseli, wobec czego rysowanie na takim ekranie jest bardzo płynne, bardzo ładne i nie widać ostrych krawędzi. Główną zaletą tego monitora jest wykorzystanie USB-C, właściwie dwóch portów USB-C w pełnej konfiguracji. Jaka jest zaleta? Zaleta jest bardzo prosta. Przychodząc z naszym notebookiem, który oczywiście też musi być wyposażony w gniazdo USB-C, możemy w 100% za pomocą jednego kabla przesłać, tak jak w tym momencie, wideo, dźwięk z laptopa, możemy skorzystać z zintegrowanej kamery, możemy używać dotyku i wszystko to robimy na naszym laptopie, czyli nie potrzebujemy żadnego dodatkowego kabla. A jeszcze, żeby tego było mało, nasz Windows Collaboration Display ładuje nam laptopa, wobec czego możemy odejść od biurka z praktycznie rozładowanym laptopem, przychodzimy na spotkanie, podłączamy tego laptopa i on przez cały czas spotkania nam się doładowuje. Zintegrowane z monitorem czujniki pozwalają na integrację przede wszystkim z Microsoft Azure, czyli możemy je wykorzystywać na przykład do ocenienia, czy w danym pomieszczeniu jeszcze trwa spotkanie, na przykład regulacji klimatyzacji albo oświetlenia, albo też poinformowania systemu zajętości sal, że dana sala już jest wolna. Właściwie w większości przypadków ten monitor będziemy montować na ścianie, wobec czego tu mamy standardową wezę, więc każdy uchwyt właściwie do takiego ekranu będzie pasował. Bardzo często pada pytanie, w jakich systemach taki monitor wideokonferencyjny może pracować. Odpowiedź jest bardzo prosta. Na każdym systemie, który macie zainstalowane na laptopie. Pamiętajcie o tym, że te monitory są zbudowane tak, że korzystają z zasobów naszego laptopa. Oczywiście monitor ma dodatkowo certyfikat Microsoft Teams, czyli w Teamsie możemy go wykorzystać najlepiej. Oczywiście, jeżeli jesteście bardziej zainteresowani rozwiązaniami nie tylko dotykowymi, nie tylko Windows Collaboration Display, zapraszam Was tutaj do Warszawy, do Sharp NEC Inspiration Hub, gdzie możecie zobaczyć wiele ciekawych rozwiązań dotykowych, multimedialnych, ekranów LEDowych, ekranów wielkoformatowych do budowy ścian wideo. No wszystko to, co w swojej ofercie mamy na dziś. Wielkie dzięki za odwiedziny.